Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać grzybka, który się nazywa rycerzyk czerwonozłoty. Tam jeszcze są przynajmniej dwa odpowiedniki, tam z tego co czytałem, to oliwkowo-żółty i czerwono-łuskowy. Ale ten jest akurat czerwono-złoty. Możecie zobaczyć, rozpoznać go po kapeluszu i po trzonie. Zobaczcie, jaki ma. Ma taką filcowatą skórkę. Nie wiem, czy mi się to uda pokazać, ale takie łuseczki. Widzicie? I trzon zabarwiony w kolorze też takim czerwonawym. U starszych okazów on już może być pusty. U młodszych niekoniecznie. U całkiem młodych może być praktycznie nawet cały czerwony, taki purpurowy. Blaszki żółte. Jest grzybem opisywany jako niejadalny, ale ze względów smakowych, gdyż jakiś tam niepowalający ma ten smak. Szczerze to nigdy się nawet nie skusiłem, żeby go spróbować. To jeżeli ktoś jest opisywany, że jako domieszka z innymi grzybami jest proponowane, ale no sam jakoś nie ma super smaku. Mnie to ciężko ocenić, tak jak mówię, nie jadłem tego owocnika tak, żeby wam odpowiedzieć. Przeważnie biorę same owocniki i próbuję i wtedy coś mogę powiedzieć. Tu akurat wam chciałem zademonstrować tego. Tu wam pokażę blaszki. Ładnie już słońce zachodzi, już jest przed 18. Jestem po pracy, to jeszcze na chwilkę skoczyłem, żeby zobaczyć, co jest. Zobaczcie, blaszki, takie żółtawe koloru. Trzon, tu też wam zademonstruję na zbliżeniu. Także możecie go ocenić. Rośnie ten grzybek na martwym drewnie. No, tu u mnie akurat to jest w przypadku pnia sosny. Tak, sosna. Ale też może być na drzewach liściastych tak samo. Czasami się może wydawać, że on rośnie w ziemi, tak naprawdę w ziemi, jakbyśmy tam wygrzebali, pewnie są jakieś szczątki drewna, z którego on wyrasta. Więc może was to zmylić. Dlatego mówię, że może wam się wydawać, że to rośnie na ziemi, ale tak naprawdę to z jakichś szczątków no, musi wyrastać. No, taka jest jego żywotność.
No i tutaj jeszcze Wam jako ciekawostkę pokażę na tym samym pniu galaretek kolczasty, odmiana ciemna, którą już pokazywałem. Proszę, jak tu pięknie się rozrósł. Także będę kończył, bo już więcej chyba nie nagram, gdyż światło już nie będzie pozwalało. To jest ostatni grzybek, który dzisiaj nagram. Będę nagrywał coś jeszcze, to innym razem pokażę. No nic, pozdrawiam i życzę miłego oglądania innych filmów. Pozdrawiam.